Będę, witam, witam, widzowie fani, mam taką bardzo ważną informację tego typu. No, mam powiedzieć wam czy nie? Mm. Widzowie fani, mm. Właśnie tak się zastanawiam, mam wam mówić, wolę wam przekazać, niż was oszukiwać, coś w tym stylu, jak się mówi, widzowie fani. Chodzi o to, że jak wy mówicie Azbet tego typu siedzi, widzowie fani, jest aresztowany. Mówiłem, widzowie fani, że tu już za daleko poszło, widzowie fani, w kierunku do nas. Tak mówiłem, widzowie fani, no. Jak się mówi, karma powraca i powróciła do niego z podwójną siłą. Sprawa Azbeta, widzowie fani, no po prostu może będzie miał nauczkę, że tak się nie robi. Bo tak się nie robi, widzowie fani. Będzie miał wreszcie może nauczkę, jak mu wpieprzą tam w więzieniu. No, widzowie fani, no. Nikomu nie życzę, żeby ktoś wylądował w więzieniu. Widzowie fani. No ale sam się o to prosił, widzowie fani. To wszystko Stan King. Mówiłem, widzowie fani, że już nie będzie e, z nami zabawy. Tego typu, no. Tak jak było powiedziane, że będzie zgłoszone, jest zgłoszone. No a co dalej? No to widzicie, sami widzowie fani. Wejdźcie sobie na, e, na wykop, jak chcecie sobie ten. Zaraz w ogóle wystawię e, ogólnie e, tego screena jednego na moim fanpage'u, widzowie fani. Przeczytacie sobie wszystko, bo tam jest napisane dokładnie, widzowie fani. I dlatego, tak mówiłem, z nami nie ma zabawy, widzowie fani. Tego typu. Azbet zaczął tutaj, ja wiem, o co chodziło mu. Bo on nie miał kontroli na streamach, widzowie fani. No i dlatego o to, o to całość poszło, widzowie fani. No ale, jak się mówi, za swe błędy się płaci, widzowie fani. Właśnie taka jest prawda. O szesnastej widzimy się na pozdrowieniach, możecie cały czas zamawiać. Ja dzisiaj o szesnastej będę wam robił te pozdrowienia, które zamówiliście. No i non stop możecie zamawiać. Tylko pod jednym warunkiem, e, że wysłać mi screena, e, że jest tego. Dzisiaj jest święto, jak wiecie o tym, widzowie fani, tego typu, żeby nie było. I o szesnastej się widzimy na pozdrowieniach. B B B.